Cześć, witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj tak na szybciutko wpadłem, żeby pokazać Wam, jak sobie przygotowuję muchomory czerwieniejące. I mam je tutaj już oczyszczone, umyte, a uzbierałem je ostatnio będąc w lesie. Na kanale Pogromcy Nudy możecie zobaczyć mój wypad do lasu. Jak lubicie oglądać spacery po lesie i zbieranie grzybów, to tam zapraszam. Będę je smażył w panierce, w jajku i bułce, najprościej jak się da. Do jajka dam sobie tylko jeszcze troszeczkę mleka. Popieprzymy i posolimy. Bardzo prosta sprawa. Muchomory w sumie sobie mogę podwracać. Czemu są czerwieniejące? Bo jak uszkodzimy je, bądź jak jedzą robaczki, to nam zaczyna czerwienieć. A jak rozpoznać takiego grzyba, takiego muchomora jadalnego? Poszukajcie na kanale, tam są filmy, także zapraszam. Właśnie tu, gdzie uszkodziłem przy myciu, bądź tu, gdzie zaczynały podjadać robaczki, to się odbarwiły mi te muchomorki i dlatego on się nazywa czerwieniejący właśnie. Ja sobie je odwracam do góry nogami właśnie po to, żeby je teraz też trochę posolić i popieprzyć. I tyle, więcej nic nie dodaję. Nastawiam sobie olej, a mi będzie teraz świszczeć, wyrczeć. Dobra, roztrzepujemy sobie jajko. Także nie wszystko muchomor, nie każdy muchomor jest niejadalny. Ten akurat jest smaczny, jadalny i jest jeszcze parę innych jadalnych muchomorów, także nie trzeba się tego bać. A ja w międzyczasie, jak mi się nagrzewa olej, przypomnę tylko, że o konkursie na logo, napis, grafikę tutaj na fartuch. W opisie znajdziecie szczegóły. Wspomóżcie, wyślijcie swój projekt, a dla zwycięzcy będzie właśnie fartuch z jego projektem. I jeszcze jakieś nagrody dodatkowe, jakieś gadżety też się znajdą, także zachęcam. Olej się robi ciepły, więc ja zaczynam. Kapelusze sobie najpierw moczę w jajku, później trafiają na bułkę tartą i w taki sposób je smażę. Ok, widzimy się, jak je usmażę. Ok, i druga partia muchomorków mi się właśnie usmażyła. Zdejmuję je na papier, ręcznik papierowy, żeby odsączyć z tłuszczu. Trochę przy panierowaniu mi się porozwalały, bo to taki dość kruchy grzybek. Tak się prezentują usmażone muchomory. A stąd wezmę sobie jeden kawałeczek, żeby Wam pokazać, spróbować, bo lubicie, jak się próbuje. <laughs> Dobry, smaczny, mięsisty grzybek. Fajnie upieczony.
Polecam zapoznawać się z grzybami. Jest dosyć łatwy do rozpoznania ten grzybek. Tak jak już mówiłem na kanale Pogromcy Nudy, wpiszcie sobie muchomor czerwieniejący. Tam macie omówione wszystkie cechy charakterystyczne tego grzyba, więc nie sposób się pomylić. Jeśli się podobało, to ja proszę łapy w górę, zasubskrybujcie kanał. Pamiętajcie o konkursie, opisie macie szczegóły. A Wam dziękuję za obejrzenie i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć, pa!